To był niezwykle udany weekend dla naszych karateków. Patryk Jarosz, zawodnik Biłgorajskiego Klubu Karate Tradycyjnego, zdobył aż trzy złote medale Mistrzostw Polski, które rozgrywane były w Lublinie.
Co mogę się pochwalić, że zająłem te trzy złote medale w konkurencjach indywidualnych, czyli zapracowałem na nie sam. I z tego powodu bardzo się cieszę, bo jeszcze do tej pory nie miałem takiego sukcesu, a naprawdę dużo dla mnie to znaczy. A przeprawa do finałów naprawdę nie była łatwa, ponieważ w tym roku e, odbywały się w każdych województwach mistrzostwa, w których by, były przeprowadzane eliminacje do tych mistrzostw, więc naprawdę na, na tych zawodach była sama czołówka, jeżeli chodzi o Polskę i na pewno o jeżeli chodzi nawet i o świat, i Europę, bo byli utytułowani zawodnicy. No i udało mi się.
Patryk, walcząc z najlepszymi, nie miał łatwego zadania, ale ciężka praca na treningach po raz kolejny przyniosła skutek.
Wydaje mi się, że ogólnie cała przeprawa przez Kumite i przez Fukugo naprawdę była trudna, bo tak jak mówiłem wcześniej, na tych zawodach zebrała się cała czołówka z całej Polski i naprawdę nie było łatwo. To nie mogę tak się określić, że akurat jeden pojedynek był trudny, ale naprawdę wszystkie były trudne, do których musiałem włożyć wysiłek.
Oprócz osiągnięć indywidualnych Patryk wspólnie z Wojtkiem Kukiełką dobrze spisał się też w konkurencji rozgrywanej w parach. W ogólnej klasyfikacji N B U nasi zawodnicy zajęli piąte miejsce. Trenerem biłgorajskich karateków przez wiele lat był Andrzej Szeliga. Teraz młodych sportowców szkoli Daniel Iwanek.
I tak naprawdę to Andrzej Szeliga to jest jego cały sukces. Ja to tak naprawdę to tylko w jakiś sposób starałem się pomóc. Także całe laury jak gdyby i sukcesy Patryka to przede wszystkim zasługa Andrzeja Szeligi. Natomiast ja sobie założyłem, że pochodzę z Biłgoraja i raz w tygodniu będę przyjeżdżał na koniec weekendu, piątek, sobota, ponieważ na co dzień mieszkam w Lublinie, tam działam, tam mam swoje, swoje grupy, swój klub i tutaj tyle, ile mogę serca włożyć, to staram się w Biłgoraju ten czas poświęcić.
Dla Daniela Iwanka ten weekend również był bardzo pomyślny. Jeden z najlepszych zawodników w historii polskiego karate tym razem próbuje swoich sił w jiu-jitsu. W rozgrywanych w Niemczech Mistrzostwach Świata biłgorajanin zdobył dwa złote medale.
Po zakończeniu kariery już karate zacząłem uprawiać różne inne sztuki walki i sporty. No i tam zdobyłem mistrza świata w konkurencji kata tradycyjnym oraz kata z bronią.
To były zawody w Berlinie, tak?
Tak, znaczy pod Berlinem w Standard.
Mhm.
Czy jiu-jitsu ma dużo wspólnego z karate, czy to był taki zupełny przeskok?
Generalnie, generalnie ja przez dwadzieścia pięć lat ćwiczyłem karate tradycyjne i dalej, dalej kultywuję, dalej ćwiczę. Natomiast karate, sam sport ma swoje ograniczenia, tak? Natomiast w sztuce jest troszeczkę inaczej, a w jiu-jitsu jest to bardziej taka kompaktowa walka, tak jak na przykład w M M A. Tylko różnica jest taka, że tu się nie walczy w klatkach, tylko i nie można też używać ani kolana, ani łokci. Natomiast sama formuła stójki, później przejścia do parteru, zakładanie dźwigni jest podobna. Także no jest to bardzo wymagający sport jiu-jitsu i jestem mile zaskoczony, ponieważ też jeden z moich uczniów zajął trzecie miejsce w seniorach, a jego uczeń z kolei zajął drugie miejsce w juniorach młodszych. Także tutaj no jest to olbrzymi sukces tutaj naszego karate, ale i nie tylko, ponieważ nie tylko karate ćwiczymy, nie tylko sport, ale też i sztuki walki. W zeszłym roku zorganizowaliśmy Międzynarodowy Festiwal Sportów i Sztuk Walki. trzy i pół tysiąca ludzi mogło obejrzeć na hali Globus w Lublinie to wspaniałe wydarzenie.
A być może już niedługo będziemy mieli okazję podziwiać naszych karateków w nowej przestrzeni na sportowej mapie Biłgoraja. Daniel Iwanek i Biłgorajski Klub Karate Tradycyjnego z pełną siłą wznowili projekt remontu starej kotłowni jednego z bloków w osiedlu Puszcza Solska i mają wielkie nadzieję, że w niedługim czasie to miejsce zacznie żyć.
Wszyscy myślą, że to takie proste, pstryknąć z palca i się robi, natomiast to są jakieś pieniądze, jakieś koszty. To, co zrobiliśmy z jednego procenta i za ten jeden procent dziękujemy mieszkańcom Biłgoraja, że w jakiś sposób złożyli się do tego. Oczywiście e, oczekiwania są dużo większe i były większe, że to powstanie w rok, ale to jest niemożliwe, to są olbrzymie koszty. Tyle, ile mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Wymieniliśmy dach, e, rozwaliliśmy ścianę, e, powstały, powstały dwa e, duże balkony. Także no, dużo więcej potrzebujemy, prawda, niż z tego jednego procenta. Natomiast w chwili obecnej rozmawialiśmy z burmistrzem Januszem Rosłanem, który obiecał pomóc. I teraz właśnie zdwojoną siłą planujemy w przyszłym roku otwarcie, chociaż miałoby się walić, palić, to po prostu musi powstać ta akademia, a, a, a to jest moje marzenie, ponieważ ja przez dwadzieścia lat mieszkając w Puszczy, wyglądając przez okno z czwartego piętra, e, przez dwadzieścia lat miałem wizualizację tego miejsca, cały czas patrzyłem na to miejsce i po prostu no nie ma innej możliwości, żeby taki obiekt nie powstał. I właśnie w takim obiekcie e, mają powstawać e, mistrzowie Polski, Europy i świata, bo jednym z nich właśnie zalicza się Patryk Jarosz. Także wydaje mi się, że jest to słuszna idea, ale też są potrzebne takie miejsca. I ja pamiętam taką też akademię w Lublinie i w takiej akademii po prostu wszyscy przychodzili, czuli to, jakby to był ich własny dom, odrabiali lekcje, trenowali, uczyli się i my też chcemy zrobić z tego miejsca właśnie taki, taką akademię z prawdziwego zdarzenia. Tam będę chciał te wszystkie swoje nagrody i puchary i mistrzostwa świata i, i tak jak ja kiedyś pamiętam dwadzieścia parę lat temu chciałem zostać mistrzem świata jak Andrzej Maciejewski, to chciałbym też, żeby Biłgorajanie, tak, młode pokolenia też, żeby poszli w naszą stronę i godnie reprezentowali nasze miasto.
To nie koniec dobrych wieści związanych z karate. W piątek dwudziestego pierwszego czerwca odbyły się wybory zarządu Polskiego Związku Karate Tradycyjnego. Najwyższą funkcję prezesa związku objął pochodzący z Biłgoraja i wciąż silnie z naszym miastem związany Andrzej Maciejewski, który, jak zapowiada, będzie chciał skupić się na promocji dyscypliny i skutecznych działaniach w celu wpisania karate do dyscyplin olimpijskich.
W minioną niedzielę w restauracji Sitarska rozgrywany był prestiżowy turniej brydżowy, dziewiąty Grand Prix Lubelszczyzny. Przy stołach zasiedli najlepsi zawodnicy i zawodniczki z całego województwa, a intensywne rozgrywki trwały przez kilka godzin. Ostatecznie najlepsza okazała się para Elżbieta Wianiurska, Grzegorz Kułak. Za nimi uplasowali się Bogdan Palikot i Andrzej Szczepanik, a trzecie miejsce zajęli Jarosław Kaczorowski i Cezary Komajda. Łącznie w turnieju wzięło udział dwudziestu ośmiu brydżystów. Kolejny turniej w ramach cyklu Grand Prix Lubelszczyzny odbędzie się dwudziestego pierwszego lipca w Okunince. Organizatorem zmagań jest Lubelski Związek Brydża Sportowego.